I need to check my health, 'cause I ain't mashing no one but myself, self, self, self. I know we fuss and fight, yeah, a little bit. I've had a couple drinks, well, a little bit. Yeah. I'm begging you, just carry me home, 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 home.
Głosu kontra mózg. Jest i mózg. Zaczynamy klasycznie, papier, kamień, nożyce. 3, 2, ra. 3, 2, raz. Mózg. Włącz mózg. 3, 2, raz. Mózg będzie zaczynał. Jesteśmy gotowi, jesteśmy gotowi. Proszę bardzo, jakie szaleństwo. Większym ryzykiem rodzić się niż umierać.
Yo. Raz, dwa. W tej walce to ja jestem MC, a ty jak Twardowski jesteś księdzem. Yo. Największym ryzykiem jest się umierać. Trzeba się będzie pozbierać. Dobra, każdy chciałby być bez troski, a ty jak pan Twardowski chodzisz w sutannie. Ej, może wykąpałbyś się w wannie swojego potu. Mam tu niezłe antidotum. Chyba znowu będziesz gadał. Znowu żeś jakieś rymy układał. Ale nie wiem po co.
5.
5. Twoja kolej.
Zmiana.
Dobra, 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 dobra.
Czekaj, fraza dla głosa. Koniec wszystkich spraw naszych wspaniale niejasny.
Dobra, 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 dobra. Mówisz, jestem księdzem, ja zbieram lajki, tobie nawet ksiądz Piotr nie napisze skargi. I to jest tak w sumie, ja tu jestem klasny, wygrałeś, czy to ziomek jestem niejasny? I to jest tak w sumie, ja tu niszczę tak wszystkich, ja tu wchodzę, no i niszczę wszystkich. I ja tu wchodzę, no i niszczę właśnie koniec. Ej ziomek, pierwszy wers, twój teraz koniec. I to jest tak, w sumie to jest rak, to już koniec ziomeczku twoich wszystkich spraw. I ja ci powiem jeszcze jedno, gnoju, to już koniec spraw, weź ziomeczku, uciekaj do domu. I to jest tak, w sumie to jest skrale, jak nawijam, to jest ziomeczku wspaniałe i to jest tak, w sumie to jest taka bzdura. Jeszcze jedna sprawa, bo właśnie ktoś umarł.
5. Okej. Zmiana frazy. Mózg. Siłą jest świadomość naszej słabości.
Yo. Siła świadomości. Siła słabości. To taki jesteś reprezentant takich gości.
Zaczynasz pościg, nie wiadomo za kim. Chciałbyś być bogatym, ale twoja świadomość ponoć wygląda jak homo, nie wiadomo po to. Będę ci nawijał, stary, załóż sobie homonto. Ja nie jestem ortodontą, rozjebię ci paszczę. Zobacz, mam tutaj złoty kastet, chyba nie. Mam czarnego majka, możesz sam sobie przypierdolić lajka. Ja mam w to wyjebane, teraz ty jesteś moim padawanem, a ja twoim sensei. Yo, yo, a może dojedziecie Mikołaj Rej, albo Sienkiewicz, albo jakiś inny Balcerowicz.
5.
Zapal sobie konopi.
Zmiana Głosu, a fraza na ciebie. Wszystko psu na budę bez miłości.
Dobra, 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 dobra. Jak nawijałeś, pomyślałem, jesteś cipą. Swoje wersy pisałeś chyba, ziomeczku, pod lipą. I to jest tak, w sumie to jest bzdurem, bo kiedy wchodzę, hej, psu na budę. I to jest tak, w sumie ziomek to ci powiem stale, psu na budę, tak tobie na twarz się zeszczałem. I to jest tak, w sumie ja tu jestem ostry, no bo teraz do ciebie, ziomek, nie mam miłości. I to jest tak, no tobie dam hip-hop, ja wygrywam, ziomek, i to wszystko. A wiesz dlaczego? W sumie, ziomek, to jest ostre. Ej, uciekaj, tak będzie najprościej. I to jest tak, napiernicza z kilo, bo kiedy wchodzę, ten ziomek teraz płacze zimą, nie płacze zimą. Wiecie dlaczego wam te gry? Bo słucha bratanki, a jemu lecą łzy. I to jest tak, no i w sumie ziomek taka skilla, bo kiedy wchodzę, zawsze ziomek tu wygrywam.
5.
I to jest tak, w sumie jestem leszcz. Jak nawijam to długo, on ciągle mówi 5.
Zmiana. Teraz już bez frazy nowej. Ostatnie wejścia Musk i Głosu. Musk zaczyna, dawaj.
To pies na ciebie wypina dupę. Jaką ty kurwa grupę reprezentujesz? Jakoś to mi nie pasuje. Zobacz, ja swoje prawa wyegzekwuję. Truję taki w szarej koszuleczce. Myśli o jakiejś dupeczce. Kurwa po reszteczce. Może do mnie podejść na podesty. Teraz ja skurwielu zrobię tobie Meksyk. Jakie mi tu wersy będziesz wycinał? To jest jakaś kpina. Nawet nie masz pojęcia, jaki będzie finał. Yo, jaka rodzina by się powstydziła takiego typa na tych bitach, to chyba ty nie jesteś zaproszony do tej gry. Daję słowo, daję słowo, a ty pederasto stoisz obok, albo nawet pode mną.
5.
Yo, człowieku, wycieraj mi dupę gębą.
Zmiana.
Dobra, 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 dobra.
Ostatnia odpowiedź Głosu.
Aj, spoko, spoko. Dobra, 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 dobra. Jedna sprawa była, kiedy słuchałem tego grajka, kto na scenę tutaj wpuścił ministranta. I to jest napierdala, to jest wszyscy, to jest chyba ziomeczko, konstruktor, ale łysy. I to jest tak, w sumie to jest hardkorowe, wygrywam z tym gościem, no i mam tą zgodę. A wiesz dlaczego ja tu wchodzę, to jest prosta sprawa, oni są ze mną, cała sala, zróbcie hałas! I to jest tak, ja tu wchodzę sylam, bo kiedy ja nawijam, zawsze ziom wygrywam. I tak naprawdę ja tu teraz, ziomek, jestem szczery. Są wiersze kultury, wyjmij rękę z kieszeni. I to jest tak, sprawa jasna. I to jest gadka prasna, a tak tu wchodzę, no i to jest napiernicza skillem. Tak naprawdę ziomek to się właśnie stylem. I tak naprawdę ja tu wchodzę, to jest proste.
5.
A moje zwycięstwo będzie pisane w Gazecie Wyborczej.
Okej.
Jak wam się podobało? Pomału się rozkręcacie trochę. Ej, mózg, mózg, mózg! Jeszcze werdykt, mordeczko. A czy uważacie, że w tej walce lepszy był mózg? A może jednak lepszy był Głosu? Publika dzisiaj jednogłośna. Co na to jury?
Tę walkę wygrywa Głosu.
Głosu!
Whoa, oh, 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 oh. Yeah.